Kurier Dolnośląski. Audycja finansowana przez Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego.
Przed naszym mikrofonem Radia Elka Zagłębia Miedziowego specjalny gość, wicemarszałek województwa dolnośląskiego, legniczanin Jarosław Rabczenko. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Dziś porozmawiamy o kilku istotnych tematach, które dotyczą naszego regionu, ale może na początek zapytam, jak pan podsumuje 11. Dolnośląski Kongres Samorządowy, który odbył się we Wrocławiu.
Rzeczywiście jesteśmy świeżo po kongresie. Bardzo duża frekwencja, co cieszy. Bardzo wielu nowych samorządowców, bo był to pierwszy kongres po wyborach samorządowych, więc była przestrzeń do dyskusji, do debat, do rozmów. Na pewno jeden temat mocno zdominował wczorajsze dyskusje. Mówię o powodzi, która dotknęła nas 2 miesiące temu. Jeden z paneli w ogóle był poświęcony tej tematyce, bo wiemy, że wyzwań i pracy, którą musimy wykonać, aby przywrócić do stanu sprzed powodzi te południowe regiony województwa, jest bardzo dużo, natomiast na pewno bardzo budujące i cenne dyskusje.
Dobrze, i może pozostańmy we Wrocławiu, bo właśnie tam rozpoczęła się historyczna i największa inwestycja w zdrowie Dolnoślązaków. Mowa o nowym szpitalu onkologicznym. Czy może nam pan przybliżyć szczegóły dotyczące tej inwestycji?
Największa inwestycja w historii dolnośląskiego samorządu, około 1,5 miliarda złotych zaangażowanych środków, które będą służyły Dolnoślązakom. Rzeczywiście budujemy nowy szpital onkologiczny, który będzie miał niemal 700 łóżek. W tym momencie obecny szpital onkologiczny znajduje się w najstarszych budynkach szpitalnych w Polsce. Okazuje się, że są to już bardzo zdekapitalizowane obiekty, w związku z czym jakiś czas temu jeszcze poprzedni zarząd województwa podjął decyzję o budowie nowego szpitala. Szpital będzie absolutnie
Nowoczesny. Mhm.
najnowocześniejszym z możliwych rozwiązań, absolutnie wyposażonym w najlepszy sprzęt, dlatego że demograficzne, jak i onkologiczne prognozy mówią, że niestety zapadalność na choroby nowotworowe będzie wzrastać. Zmienia się długość życia, zmienia się diagnostyka, jest coraz lepsza, w związku z czym musimy przede wszystkim zapewnić właśnie dobrą diagnostykę, profilaktykę, ale przede wszystkim leczenie dla Dolnoślązaków. No i taki jest zamysł, jeżeli chodzi o budowę. Przypomnę, że według harmonogramu pierwsi pacjenci powinni skorzystać z nowego szpitala w 2028 roku i jak na razie budowa idzie zgodnie z harmonogramem, więc nie przewidujemy opóźnień.
To teraz może porozmawiamy o kulturze, bo za nami Kongres Kultury Wrocławia i Dolnego Śląska, który odbył się pod koniec października tego roku. Pan uczestniczył w tym kongresie. Jak wygląda współpraca między Dolnym Śląskiem a Wrocławiem w kwestii kultury? Czy będą zajmować się Rady Kultury przy marszałku i prezydencie?
To w kilku żołnierskich słowach. Rzeczywiście jesteśmy po kongresie, który był wspólnym kongresem Wrocławia i województwa dolnośląskiego. Ja przypomnę, że w poprzednich latach kongresy odbywały się równolegle, realizowane przez Wrocław, jak i przez samorząd wojewódzki. Tym razem postanowiliśmy, że zrobimy jedną dużą imprezę kulturalną właśnie wspólnie z Wrocławiem. To nam pozwoliło zaprosić właściwie wszystkich przedstawicieli świata kultury. Bardzo się cieszę, bo ponad 800 zgłoszeń, jeżeli chodzi o uczestnictwo.
2 dni wypełnione panelami, dyskusjami o kulturze, bardzo różne tematy, bardzo różne problemy. Na pewno przebijała się kwestia finansowania kultury, na pewno przebijała się kwestia pewnego nierównomiernego rozłożenia tych aktywności kulturalnych, więc wracając do pytania, mnie bardzo cieszyła obecność przedstawicieli właśnie nie tylko z Wrocławia, który oczywiście jest stolicą Dolnego Śląska, jest centrum życia kulturalnego, ale też z powiatów
Mhm. Ościennych.
ościennych dokładnie. Właściwie mieliśmy przedstawicieli z całego województwa. Moją ambicją, ponieważ mi podlegają dwa resorty, zdrowie i kultura, jest, aby w tym obszarze kultury nie koncentrować się tylko na Wrocławiu, który, tak jak powiedziałem, jest bardzo ważny, ale aby tych aktywności były też realizowane w całym obszarze. No i mam wrażenie, że to się naprawdę udaje. Mamy świetny cykl pierwszych koncertów symfonicznych z Filharmonią Sudecką w Polkowicach, w Legnicy. Co ciekawe, koncerty biletowane, a sprzedawały się w 2 dni, więc to pokazuje, jak chłonny jest rynek również poza Wrocławiem, jak mieszkańcy Dolnego Śląska, nie tylko naszej stolicy, chcą aktywności kulturalnych, chcą życia kulturalnego i na ten rok też szykujemy kilka ciekawych i mam wrażenie i interesujących propozycji.
Czyli te korzyści będą też w Zagłębiu Miedziowym.
Ja pochodzę z Zagłębia Miedziowego i nigdy o nim nie zapomniałem, mimo że oczywiście spoglądam całościowo na nasz region, to Legnica, region miedziowy jest mi szczególnie bliski i na pewno o nim nie zapomnę.
To teraz może jeszcze powiemy o nowym przewodniku i spocie promującym Dolny Śląsk. Dlaczego warto odwiedzać Dolny Śląsk?
Bo jest najwspanialszym województwem w Polsce. No nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Po pierwsze, mamy wspaniałą przyrodę. Jeżeli chodzi o walory przyrodnicze, naprawdę jest pełne spektrum różnych możliwości, ale też, być może nie wszyscy o tym wiedzą, Dolny Śląsk to województwo, gdzie mamy najwięcej zabytków w naszym kraju. 25% wszystkich obiektów wpisanych do rejestru zabytków znajduje się na Dolnym Śląsku i między innymi właśnie pałace, zamki chcemy bardzo mocno promować. To są świetne lokacje, jeżeli chodzi zarówno o odwiedziny przez turystów, ale też, ponieważ mamy Dolnośląskie Centrum Filmowe, jednym z naszych priorytetów jest ściąganie, angażowanie jak najwięcej ekip filmowych, żeby produkcje filmowe właśnie były realizowane na Dolnym Śląsku i mam nadzieję między innymi w naszych zamkach i pałacach.
Gdzie te publikacje można otrzymać? Czy jest ta publikacja?
Na pewno w Urzędzie Marszałkowskim gorąco zachęcam do kontaktu. Natomiast też oczywiście jest dostępna w wersji online, można zapoznać się na stronach Urzędu Marszałkowskiego. Naprawdę warto, 50 wyselekcjonowanych zamków i pałaców. To nie była łatwa selekcja, bo tych zamków jest ponad 700. Niemniej staraliśmy się tak przekrojowo pokazać te, które naprawdę są pewnego rodzaju wizytówką Dolnego Śląska, ale wybór na pewno nie był łatwy.
I tym pytaniem zakończyliśmy tą rozmowę. Naszym gościem był Jarosław Rabczenko, wicemarszałek województwa dolnośląskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Kurier Dolnośląski. Audycja finansowana przez Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego.